Moi drodzy, dzisiaj mam specjalnego gościa, a w zasadzie za chwilę gospodarza, Piotr Wielgus, menadżer floty.
Witam, Michale, gospodarzu, współgospodarzu. Fajnie, że już nie będę gościem, tylko właściwie nigdy nie byłem gościem u Ciebie.
No tak, no czas najwyższy.
No bo dlatego będę teraz gospodarzem.
Świętujemy w przyszłym roku dziesięciolecie naszej znajomości, ale dziesięciolecie również Twojego wydawnictwa.
2026 rok to będzie rok jubileuszowy dla nas, dziesięciolecie menadżera floty. Myślę, że to będzie rok wyjątkowy z nowymi projektami, z nowymi eventami, szkoleniami. Już się nie mogę doczekać i nie mogę się doczekać też naszej współpracy tutaj w tym studio.
Dlatego Piotr będzie się pojawiał częściej, czasem ze mną, czasem beze mnie, ze swoimi gośćmi. Będziemy mówić o tematyce flotowej.
Tematyce flotowej, tematyce elektromobilności, biznesu w ogóle szeroko pojętego. I pamiętasz, jak się spotkaliśmy pierwszy raz, kiedy to było, nie?
To było dawno temu, przed pierwszymi targami Ekoflota.
No, Ekoflota. Pamiętasz, jak na nas patrzyli wtedy, jak robiliśmy takie targi?
Tak, nikt nie wierzył, że elektromobilność w ogóle zaistnieje na drogach, a co dopiero czy kiedykolwiek flotowcy czy zdecydują się na wykorzystanie aut elektrycznych we flotach.
Pamiętam, jak przyjechałeś wtedy do mnie dostawczym elektrykiem jakimś i powiedziałeś, mam dostawczy elektryk, słuchaj, stary, jak to jeździ, to jest super, w ogóle sprawa, to będzie przyszłość.
To będzie przyszłość.
Ja na ciebie patrzyłem jak na frika, powiedziałem, tak, jasne, będzie to przyszłość oczywiście.
<laughs>
No i co, gdzie jesteśmy dzisiaj? Jesteśmy, gdzie jesteśmy.
A będzie na pewno jeszcze bardziej dynamicznie.
I to wszystko u nas od stycznia, tak? Startujemy.
Tak, czyli już za 2-3 tygodnie pojawi się pierwszy odcinek, który będzie pewnie dodatkową serią właśnie dedykowaną dla flot, ale czasem też będzie humorystycznie, śmiesznie będzie.
Będzie śmiesznie, będzie czasami poważnie, czasem smutno, zobaczymy, no.
Subiektywnie, na pewno.
Będzie bardzo subiektywnie, nie będzie, będzie zero obiektywizmu, będzie sam subiektywizm.
No ale idą święta.
No właśnie, więc korzystając z okazji, chcielibyśmy Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia spokojnych, zdrowych, rodzinnych świąt, a już od stycznia się od nas nie opędzicie.
Cichych, jak elektromobilność. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.